Zaczynamy obchody Hubertusa Zarządu Okręgowego w Nowym Sączu. W tej chwili tradycyjnie od mszy świętej. Już poczty sztandarowe wchodzą do kościoła.
Jesteśmy wierzący i wiemy, że nic nie jest nasze, tylko jest nam podarowane. Dlatego chcemy dziękować za minione, wspólnie spędzone czasy.
Poczty sztandarowe myśliwi wychodzą z kościoła. Za chwilę się uformuje pochód i pójdziemy na deptak, ale będzie to tak dosyć niecodzienne, bo towarzyszy nam orkiestra Straży Granicznej. Oni bardzo często występują, uświetniają tego Hubertusa. To jest taki bardzo, bardzo fajny akcent. Pochód się już formuje. Oprawa naprawdę godna. Idziemy przez centrum Krynicy. Piękny pochód.
Tu za chwilę na tym deptaku pojawi się pochód. To jest deptak w Krynicy, przepiękne miejsce. Tu mamy scenę, taka w tym roku skromna. Tu po lewej Nowosądecki Okręg, dalej nasze stoisko. No i za chwilę się rozpocznie. Tu dom zdrojowy. Także samo otoczenie jest przepiękne. Tu taki klimat zawsze jest specyficzny tego Hubertusa. Tu korzystamy z chwilowej ciszy. Nasz przyjaciel pozuje i za chwilę będzie wypchany tak jak tego tam, tego zwierzyny.
Wiem przez kogo.
Ja cię kupię.
Kupisz się.
Bardzo proszę o zajęcie przez myśliwych miejsc za boksami sztandarowymi po prawej stronie i po lewej stronie.
Józek, nasz przyjaciel Józek Łuczak, właściciel pięknego muzeum.
Od strony pijalni.
Za chwilę się rozpocznie uroczystość otwarcia Hubertusa Krynickiego. Anno Domini 2022.
Poczty sztandarowe ustawione wokół. To jest głównie przeżycie dla turystów tutaj, dla wczasowiczów, kuracjuszy. I autentycznie to odbierają tak normalnie.
Proszę sygnalistów o odegranie sygnału zbiórka myśliwych.
Burmistrz Krynicy.
Dzisiaj święto myśliwych, dzisiaj święto leśników. Także to są ci, którzy dbają o zdrowie naszej flory, naszej fauny, która tutaj w Krynicy naprawdę jest piękna. Serdecznie Państwa zachęcam do przyjazdu, do odwiedzania Krynicy i z wielką przyjemnością tutaj łącznie z panem łowczym Bogusławem Ratajem otwieramy 10. jubileuszowego Hubertus. Uważamy za otwarty. Dziękuję bardzo.
Zakończył się pokaz Orkiestry Straży Granicznej. Piękny pokaz. Cały czas trwają obchody Hubertusa Krynickiego. Oczywiście Krynica to jest zawsze atrakcyjne miejsce. I tutaj takich organizowania Hubertusa z takim przesłaniem, że to jest dla ludu tak zwanego, no ma sens, bo tu jednak jest mnóstwo wczasowiczów, wczasowiczów, głównie kuracjuszy. Więc tu jakby ten Hubertus ma taki sens, żeby się pokazać myśliwi, żeby myśliwi pokazali swoją kulturę i też jakiś inny sposób na łowiectwo, czy psy, czy jakieś wystawy zrobić. Ale są też takie miejsca, bo ja tak chciałem się zastanowić właściwie, po co my organizujemy te Hubertusy i dla kogo. Bo bardzo często organizujemy je sami dla siebie.
I to też jest w jakiejś formie fajne, tylko że moja taka refleksja jest, ponieważ na wielu bywam, że te Hubertusy są bliźniaczo podobne. Ja wiem, że trudno wymyślić coś nowego, ale może by się warto postarać, żeby się jednak nie ograniczać stale tylko do tego samego, czyli kościół, przemowy, powitania, medale, sztandary i potem, no wiadomo, tak jak wszędzie, psy. Teraz trwa pokaz wabienia drapieżników i innych zwierząt, chyba kaczka. Czyli standardowo to, co na każdym Hubertusie się odbywa. I to jest taka moja refleksja. Moim zdaniem staje się to po prostu nudne. I to nie chodzi o to, żeby kogoś obrażać czy zniechęcać, tylko żeby pomyśleć nad jakąś inną formą tego Hubertusa, żeby coś zmienić, żeby uatrakcyjnić te nasze obchody i te skierowane Hubertusy i do myśliwych, ale i te skierowane jakby do ogółu. Bo moim zdaniem ta formuła taka, która jest w większości przeprowadzana, w większości tych imprez, większość tych imprez jest przeprowadzana w takiej formule, że ta formuła się na pewno już wyczerpuje. Po prostu staje się to nudne i do bólu przewidywalne. I taka tutaj też moja taka uwaga, spostrzeżenie, zresztą na pewno sami to zauważycie, za długo trwają te wszystkie celebry, przemówienia. Ja wiem, że to jest okazja do wręczania odznaczeń, ale jak sami wiecie, bardzo mało kto się tym interesuje. Jeżeli to jest jeszcze, powiedzmy, są 2-3 osoby wyróżnione w jakiś szczególny sposób, ale jeżeli to jest 10 czy 15 osób i trwa to 2 godziny, no to mówiąc szczerze, pies z kulawą nogą się tym nie interesuje. Nikogo to nie obchodzi. Jeszcze jak gdzieś tam jest jakieś jedzenie, to po prostu ludzie się rozsiadają i to wszystko za długo trwa, to wszystko zniechęca. I potem na przykład jest coś takiego, że ta część oficjalna trwa, nie daj Boże, 3 godziny czy 2 i jeszcze potem następują jakieś występy, nawet atrakcyjne. Ludzie po prostu już nie słuchają tego, rozchodzą się, bo to się staje nudne. Ograniczmy te przemowy, te powitania. I teraz taka moja tutaj też uwaga odnośnie polityków, bo tutaj szczególnie w Krynicy, ja dziękuję oczywiście organizatorom za zaproszenie naszego programu, naszego wydawnictwa, ale tu tak się składa, że tu bardzo często bywają politycy, posłowie. I teraz dzisiaj było tych posłów chyba trójka była. Jedna pani poseł, która tutaj już od lat też się pokazuje. I znowu było to samo. A to są posłowie partii rządzącej albo koalicji rządzącej. I znowu są te same przemowy, czyli my do was sercem, bo wy jesteście oczywiście solą tej ziemi i tym podobne rzeczy, jak to politycy potrafią opowiadać.
Że dzięki nam to my uratowaliśmy, jeden pan poseł powiedział, że to właśnie dzięki nam te łowiectwo nie jest prywatyzowane, a to było takie odniesienie się, bo kazanie było bardzo fajne, wygłaszał je ksiądz, który jest myśliwym i mówił, że my staramy się coś robić, chronić tą przyrodę, czy walczyć z tym ASF-em, a politycy stale nam kładą, rzucają kłody pod nogi. Stale to już nie kłody, to głazy całe nam rzucają pod nogi. Więc takie zadał pytanie, to jak to jest, szanowni państwo, że z jednej strony mamy pracować za darmo, mamy dbać o tą polską przyrodę, a z drugiej strony nam się to maksymalnie utrudnia. No i tutaj pan poseł taki rezolutny wyszedł i zaczął opowiadać, że to odniósł się do tego, bo chyba w kościele był, no, że to nie jest tak, bo to dzięki nim tam te 8 lat temu te łowiectwo zostało, on był przewodniczącym, a mnie po prostu się, no mnie ręce opadają. Wychodzą ci ludzie z partii, powtarzam, rządzącej i z koalicji chyba, bo nawet nie wiem ich, dokładnie nie wiem, w jakich są układach, w każdym razie są u tak zwanego koryta i opowiadają w oczy takie rzeczy. Bez cienia wstydu, bez cienia na przykład jakiegoś wytłumaczenia. Trzeba trochę mieć odrobinę odwagi, żeby się przyznać, że na przykład przedkładają interes wyborców tak zwanych różnych barw nad interes nas, myśliwych, którzy naprawdę coś robią, oprócz krzyków. Ale nie, no pani poseł, pan poseł wychodzi i zaczyna nam tu opowiadać, że to dzięki nam, znaczy dzięki nim, o w tym sensie ze sceny, możemy w ogóle polować. No więc, no jak to ja mogę skomentować? No po prostu szkoda słów. Nie warto nawet tego komentować, tylko warto o tym mówić, o tej hipokryzji. Bo to jest czysta hipokryzja. Bo jeżeli ktoś mi opowiada, że to dzięki niemu, że tak, że on, że się stara, że wy jesteście tak, dbacie wszystko, po czym w Sejmie robią to, co nasi rządzący chcą, no więc coś tutaj jest nie tak. Jeżeli macie, koleżanki, koledzy, styczność z politykami, jeżeli się z nimi bratacie na co dzień, no to może warto też zwrócić uwagę, może warto byłoby zawalczyć o tą naszą pozycję, bo skoro są gotowi przyjeżdżać tutaj na takie imprezy i opowiadać nam takie bajki, no to może by się zabrali tak naprawdę do tej obrony tego łowiectwa i wtedy na przykład wystąpiliby tu z otwartą twarzą i ja, gdyby na przykład pani poseł powiedziała: słuchajcie, koleżanki, koledzy, szanowni myśliwi, to dzięki nam udało się przywrócić to prawo, że rodzic decyduje o obecności dziecka, o jego wychowaniu, o obecności dziecka na polowaniu. Wtedy ja sam biłbym brawo i krzyczał brawo i hura. Ale ta pani poseł, która podniosła rękę za tym prawem, które mi zakazuje zabierania, na przykład w moim wieku to już powiedzmy wnuka, i ona tutaj wychodzi i mówi, jak, dzięki czemu, dzięki mnie, dzięki moim ugrupowaniu możecie w ogóle polować, no to ja bardzo dziękuję za takie poparcie. Pozdrawiam Was wszystkich z Krynicy.
Bywaliśmy tu nieraz, nie wiem, czy jeszcze zawitamy, zobaczymy. W każdym razie Hubertus trwa. A czy ma trwać w takiej formie, czy w innej, no to już jest kwestia dyskusji. Ja to, co mówiłem o tym zastanowieniu się nad taką konwencją tych Hubertusów, to nie mówiłem tego przeciwko w ogóle tej imprezie. Czy przeciwko imprezie tu w Krynicy, czy w Niepołomicach, czy gdziekolwiek. Ja tylko poddaję taką myśl, czy nie warto by się właśnie zastanowić, bo na przykład wczoraj w Niepołomicach był taki fajny moment, no bo to wszystko tradycyjne, ale w pewnym momencie usłyszałem taki pisk, śmiech, nie wiedziałem, co się dzieje, to się okazuje zwykła rzecz, lina i ktoś wymyślił przeciąganie liny. Było zabawy co niemiara, dorośli, dzieciaki się wspaniale bawili. No więc może by warto wrócić do tych tak zwanych przysłowiowych, ci starsi pamiętają, jak to kiedyś na jakichś festynach gwoździem takim programu to był zawsze jakiś taki słup, gdzie tam na górze była jakaś tam półlitrówka i trzeba się było potem w słupie wspiąć i tam to ściągnąć. Więc może wróćmy do takich prostych jakichś zabaw, nawet tego przeciągania liny, żeby te nasze spotkania hubertowskie uatrakcyjnić. Bo ja myślę, że taka konwencja właśnie już samych tych przemów mszy, oczywiście msza, no to jest tradycja nasza. Temu nikt nie zaprzeczy, sztandary, no też. Ale zastanówmy się właśnie, czy te przemowy, to wszystko musi trwać po 2-3 godziny. Ci nasi koledzy z tymi sztandarami nieraz stoją w deszczu, w słońcu tyle czasu po to, żeby na przykład politycy mogli się wygadać albo pochwalić się działaniami, których tak naprawdę nie podejmują. Daszbur, pozdrowienia z Krynicy. A teraz nawet sam nie wiem, gdzieś tam jeszcze wyjeżdżam, ale tak dokładnie muszę w domu dopiero sprawdzić. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. To, co powiedziałem, to ma tylko na celu dobro naszego związku. No i cóż, do zobaczenia. To jeszcze takie spojrzenie z oddali. To jest główna pijalnia. No teren jest przepiękny, no to jest Krynica, to jest kurort, to jest uzdrowisko. Więc tu jest zawsze fajnie. Cokolwiek by się tu nie wydarzyło, zawsze to otoczenie powoduje, że te imprezy są udane. Tam jest scena, więc wracam na swoje stanowisko. Kończymy już tego Hubertusa. Pogoda się zrobiła piękna. Zresztą Krynica jest zawsze ładna, czy w niepogodę, czy w pogodę. A jak wiemy wszyscy, dla myśliwych nie ma pogody złej, jest tylko ta lepsza i ta najlepsza. Tu jest bardzo duże zainteresowanie, koncert. Dziewczyny śpiewają.
Teraz wszyscy razem.
Łoska miała jedno, a na nim miała bielmo. Nogi miała krzywe, włosy miała siwe, zęba ani jednego. Łoska miała jedno, a na nim miała bielmo. Nogi miała krzywe, włosy miała siwe, zęba ani jednego.